Salveregina.
Przykład. Słodka nagana świętego Józefa. Pewien zakonnik wielkiej doskonałości dręczony był przez ducha nieczystego najobrzydliwszymi i najohydniejszymi pokusami. Wsparty jednakże łaską, odniósł zupełne zwycięstwo. Nazajutrz cnotliwy zakonnik udał się do miasta ze swym przełożonym, gdzie zastąpił mu drogę mąż starszy i poważny, mówiąc: Ojcze, dlaczego nie udałeś się o pomoc do świętego Józefa we walce, którą musiałeś staczać przeszłej nocy ze złym duchem? Albo przynajmniej dlaczegoż nie odmówiłeś jakiejś modlitwy do niego, aby on ci przybył z pomocą w tak wielkim niebezpieczeństwie? Zakonnik, zdziwiony tą znajomością tajników swego serca, chciał go o to zapytać, ale wtem sędziwy ów starzec zniknął mu sprzed oczu. Poznali obaj zakonnicy, że tym sędziwym starcem był święty patriarcha, który tym objawieniem chciał pokazać, jak bardzo pragnie, żeby do niego się uciekano w troskach, a szczególnie w niebezpieczeństwie utracenia cnoty czystości, jemu tak wielce drogiej. Postanowienie: na cześć świętego Józefa będę się starał wykorzenić z mojego serca główne wady, a zaszczepić odpowiednie cnoty.